Mei Lanfang, aktor Opery Pekińskiej w rosyjskich kontekstach. Kilka przypomnień i oddaję Ci głos, prosząc tylko nieśmiało o dyscyplinę czasową.
Tak.
To jest prośba do wszystkich.
Dobrze, dobrze. Tak, już zaraz wezmę zegarek. <laughs> Żeby się... Tak, tak, jest czterdzieści dwa. Ja chciałabym podziękować przede wszystkim za, za tę inicjatywę profesorowi Dudzikowi i Jackowi Dobrowolskiemu, który zdaje się, że o ile rozumiem, jednocześnie wpadli na ten pomysł, żeby w jakiś sposób y, pamięć Zbyszka y, przy, no, przypomnieć o Zbyszku w tę piątą rocznicę jego nieobecności. I Państwu wszystkim chciałam podziękować przybyłym. No bardzo się cieszę, bo rzeczywiście okazuje się, że Monika o tym wspomniała, że Zbyszek przyciągał ludzi, <laughs> lubił ludzi i ta, to spotkanie, no jak widać, jest okazją, byśmy się spotkali. Jest tutaj z nami Maja Komorowska, już wymienieni, wymieniony profesor Maria Krzysztof Byrski, Henryk Lipszyc, także no bardzo, bardzo dziękuję Państwu za przybycie. I chciałam jeszcze uzupełnić do Twojej wypowiedzi, jeśli chodzi o Zbyszka, bo jednak jemu jest poświęcone <laughs> to spotkanie. Poza tymi wspomnianymi przez Ciebie już po śmierci Zbyszka spotkaniami i za jego życia, czyli Grotowski, Osińskiego, prawda, później Reduta, przypominana oczywiście książka, została przypomniana książka Zbyszka o Reducie, to fundamentalne dzieło, a także jego, jego edycje, wydania tekstów Limanowskiego. Jedna z tych książek wyszła już po śmierci Zbyszka o Limanowskim. Chciałabym przypomnieć, że jeszcze w Poznaniu odbyło się, odbyło się takie właśnie też seminarium kameralne pod tytułem Osiński Poznański, <laughs> gdzie <laughs> przypomniano z kolei badacze poznańscy przypomnieli początki Zbyszka, jego drogę, która zaczęła się u profesora Szwejkowskiego. On często o tym wspominał, zawsze przywoływał swoich mistrzów, który dał mu, czy któremu zawdzięczał ten warsztat, porządny warsztat filologa, potem już teatrologa, czyli Zbyszek po prostu zawsze Ulokował swoje badania w archiwach i był w tym bardzo dokładny i bardzo skrupulatny i wiedział, co to jest praca z tekstem, praca w archiwum, praca w bibliotece, z czego właśnie wzięły się materiały później do książki Orient w kulturze polskiej, teatralnej. I przypomniano też, że Zbyszek był teoretykiem, zaczynał jako teoretyk. I to, ten, ta, ta inspiracja pochodziła od profesora Jerzego Ziomka. Przypomniano jego słynną rozprawę napisaną wspólnie z profesorem Balcerzanem o teatrze w świetle teorii informacji. Także Zbyszek wyszedł z tej szkoły poznańskiej, natomiast jego rzeczywiście, jego takim przełomowym na pewno w jego życiu po prostu, nie tylko w jego pracy badawczej, zdarzeniem było spotkanie z Grotowskim. I właściwie potem te wszystkie te wielkie tematy, o których wspominałeś, były w jakiś sposób, pojawiły się w jego, w jego pracy w związku właśnie z Grotowskim, w tym również zainteresowanie Orientem. Zbyszek sam przecież nie był badaczem orientalnych kultur, nie znał języków, prawda? Nie, stąd też jego współpraca bliska z wieloma ludźmi, którzy zajmowali się właśnie z obecnymi tutaj również orientalistami, z japonistami, sinologami. Praca nad tą książką to była rzeczywiście bardzo, bardzo żmud, to była bardzo żmudna praca, wieloletnia. On gromadził materiały do tej książki przez wiele lat. I tutaj drugie, druga kwestia, której nie chciałabym, o której nie chciałabym zapomnieć, no, należą się wielkie podziękowania wydawnictwu Słowo Obraz Terytoria oraz redaktorce tej książce, książki Karinie Szyszko. Nie wiem, być może nie dotarła informacja do redaktorki o tym naszym spotkaniu. No, moim zaniedbaniem jest, tutaj się kajam, że nie powiadomiłam wydawnictwa o tym, że się takie spotkanie odbywa. Jeśli chodzi o Mei Lanfanga, ja z kolei nie jestem oczywiście sinologiem, także tutaj moja obecność jest <laughs> trochę, trochę jestem skrępowana, <laughs> zwłaszcza że po mnie będą występowały specjalistki od teatrów, od właśnie od teatrów orientalnych. Natomiast tych kilka przypomnień związanych jest z Rosją, ponieważ Rosją się zajmuję, i z wizytą Mei Lanfanga w Rosji w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, ponieważ pierwsza informacja, która pojawia się w kronice Zbyszka o właśnie o recepcji Teatru Orientalnego w, w Polsce, pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, a konkretnie z kwietnia, z końca kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, kiedy Mei Lanfang przyjechał do Warszawy w drodze z Moskwy do Berlina. Wcześniej przez miesiąc, ponad miesiąc, od połowy marca mniej więcej do połowy kwietnia, występował w Rosji, w Moskwie oraz w Leningradzie i było to wydarzenie po prostu wielkiej rangi. To jest bardzo ciekawa sprawa. Ja teraz wracając do tej kwestii, przypomniałam sobie, mm, Zbyszek zresztą, mm, przepraszam, że mówię o nim Zbyszek, <laughs> ale Właściwie powinnam mówić profesor Osiński <laughs> pewnie. Zbigniew Osiński przypo, przypomniał również oczywiście o tej wizycie i wymienił te najważniejsze fakty, które, o których napisał w artykule umieszczonym zarówno w, właśnie w tym drugim tomie książki, czyli Studia, jak i w książce, o której właśnie wspominała Monika Blige, czyli Mei Lanfang, mistrz opery pekińskiej. Mei Lanfang, no, słynny aktor, tutaj pewnie w tym gronie nie muszę przypominać, to była jedna z największych postaci teatru światowego, a w Chinach absolutnie pierwszej, najwyższej rangi. Aktor, który wyspecjalizował się w rolach kobiet, zwłaszcza grał te role kobiet wojowniczek, ale też te kobiety liryczne bardziej, czyli w tych dwóch kierunkach jakby jego, jego, jego kreacje podążały. Przyjechał w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku najpierw do Moskwy, później do Leningradu i z tej okazji zorganizowano wiele spotkań. Cała ta jego wizyta była referowana w prasie codziennej. Pojawiły się dziesiątki artykułów. To jest po prostu niesamowite, jaka ilość artykułów się pojawiła z tej okazji. To było wydarzenie wielkiej rangi i z, przy czym tutaj na zdjęciu przed chwilą widzieliśmy Mei Lanfanga z Meyerholdem. Właśnie tutaj widzimy Mei Lanfanga, Meyerholda i Eisensteina, Sergieja Eisensteina. Poproszę teraz o następne zdjęcie. Tutaj widzimy go w towarzystwie Sergieja Eisensteina i Sergieja Tretiakowa. To jest trochę zapomniany, mniej znany w Polsce futurysta, poeta, dramaturg, współpracownik Eisensteina. Dzisiaj postać bardzo przypominana. Często się o nim pisze, bo pojawiło się kilka książek również na Zachodzie. No jeden z, padł ofiarą czystek, został zamordowany Siergiej Tretiakow w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, ale właśnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku on między innymi pisał te artykuły liczne w prasie codziennej, ponieważ Tretiakow wcześniej przebywał w, w Chinach, w Pekinie na początku lat dwudziestych, gdzie nauczał języka rosyjskiego i literatury rosyjskiej. I potem napisał takie dwu, dwa tomy potężne reportaże z Chin, przetłumaczone zresztą w Polsce. One wyszły i w Stanach Zjednoczonych, i w Polsce. To była taka no, wielki reportaż chiński. I tutaj widzimy Mei Lanfanga w, w charakteryzacji, ale zazwyczaj przyjmuje się, że Mei Lanfang przede wszystkim zainteresował twórców wywodzących się z awangardy, prawda, czyli właśnie Meyerholda, Trietiakowa, Eisensteina, ale odbyło się również spotkanie ze Stanisławskim i można powiedzieć, że jeżeli Mei Lanfang potem wywierał wpływ na, na teatr europejski poprzez Rosję, to również to spotkanie ze Stanisławskim miało jakiś wpływ prawdopodobnie na Mei Lanfanga i to jest temat mniej opracowany, o tym mniej się pisze, nawet w Rosji chyba mniej jest na ten temat informacji. Czy mogę poprosić o następne zdjęcie? Tak, tutaj jest też to mniej znane zdjęcie, niepublikowane w naszych polskich źródłach. Mianowicie widzimy tutaj Mei Lanfanga w towarzystwie właśnie Eisensteina, drugi z lewej, na górze widzimy Siergieja Trietiakowa i aktorka, która siedzi obok, obok Mei Lanfanga, ja nie wiem, kto to jest, nie jestem pewna, ale jest bardzo możliwe, że to była aktorka, która w latach dwudziestych była w Chinach i napisała o nim jako pierwsza właśnie o Mei Lanfangu. Także no tutaj widać, że tych spotkań odbyło się bardzo dużo. Mei Lanfang pokazał razem ze swoją grupą siedem spektakli w Moskwie i tyleż w Leningradzie. Potem jeszcze wrócił do Moskwy przed wyjazdem właśnie do Warszawy i jeszcze jeden dał spektakl, ale również oglądał spektakle rosyjskie. Między innymi Wiśniowy Sad w Mchacie, widział Damę Kameliową Meyerholda, widział księżniczkę Turandot w towarzystwie Gordona Craiga, ponieważ była to też okazja, do, chyba już ostatnia tak naprawdę w tym trzydziestym piątym roku, do spotkania tych wielkich postaci teatru europejskiego właśnie z okazji tej wizyty, ponieważ do Moskwy wtedy przyjechał i Bertolt Brecht, i Erwin Piscator, i Gordon Craig. I poproszę o następne zdjęcie, tylko nie pamiętam. Tutaj mamy jeszcze Eisensteina właśnie w, z, z Mei Lanfangiem. Eisenstein sfilmował fragmenty pokazów Mei Lanfanga i można to zobaczyć na YouTubie. To jest czterdziestosekundowy materiał w nie kiepskiej jakości, ale z... Proszę? Mamy, tak? No, podobno nie można było, bo pytałam. Tak, to bardzo proszę, jeżeli jest możliwość, to poproszę.
最完好的一段。
O, właśnie, tak, świetnie. To jest króciutki.
老爷。
No właśnie, to jest ta ręce, prawda? Właśnie na to zwraca uwagę Meyerhold. I żebym nie zgubiła wątku, ponieważ moje wystąpienie zawiera podtytuł Kilka przypomnień, w związku z tym chciałabym <laughs> przypomnieć, co pisał Meyerhold, co pisał Wsiewołod Meyerhold o Mei Lanfangu, ponieważ to właśnie jest chyba, w tym jest całe sedno tej sensu przypominania w ogóle tego tematu. Mianowicie Wsiewołod Meyerhold w, w, w swoim wystąpieniu z czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku o występach gościnnych Mei Lanfanga w Moskwie napisał między innymi: Pojawienie, pojawienie się u nas teatru doktora Mei Lanfanga jest wydarzeniem o daleko większym znaczeniu niż możemy przypuszczać. Na razie poprzestajemy na zdziwieniu lub zachwycie. My, którzy budujemy nowy teatr, jesteśmy pod wrażeniem, ponieważ mamy pewność, że kiedy doktor Mei Lanfang opuści już nasz kraj, nadal będziemy odczuwać jego niezwykły wpływ. W tych dniach miałem właśnie powrócić do pracy nad jednym z moich dawnych spektakli, Mądremu biada Gribojedowa. Na próbę wznowieniową przyszedłem po obejrzeniu dwóch czy trzech spektakli u doktora Mei Lanfanga i poczułem, że muszę wszystko zmienić w tym, co zrobiłem wcześniej. I dalej Meyerhold powołuje się na Puszkina, a chodzi o to, że jaki ma sens to porównanie, że Puszkin również występował przeciwko tak zwanemu teatro, teatrowi, który naśladuje życie, teatrowi, powiedzmy, potem nazwano to teatrem naturalistycznym, prawda, czyli temu, który, takiemu teatrowi, który ma ambicje pokazania życia takim, jak, jakie jest. I dalej pisze Meyerhold. W teatrze chińskim ujrzałem zrealizowaną, i to zrealizowaną idealnie, właśnie tę formułę, którą zainspirował nas Puszkin. Dokonując historycznego przeglądu rosyjskiego teatru od czasów Puszkina do współczesności, z miejsca dostrzegamy walkę dwóch prądów. Pierwszy z nich wciągnął nas w ślepy zaułek teatru naturalistycznego, drugi zaś rozwinął się dopiero później. Nie przypadkiem najlepsze rzeczy Puszkina do dziś nie były wystawiane, a jeśli już dziś zaczęto je grać, to niestety nie w ramach systemu zaprezentowanego nam przez teatr chiński. Wyobraźcie sobie puszkinowskiego Borysa Godunowa, zagranego zastosowaniem technik doktora Mei Lanfanga. Będziecie mieli poczucie, że kartkujecie strony kolejnych odsłon bez najmniejszej nawet pokusy, by wdepnąć w naturalistyczne bagno, które wszystkie rzeczy czyni odrażającymi. <laughs> Więc oczywiście w sobie właściwym stylu Meyerhold piętnował w ten sposób ten teatr naturalistyczny. No i tutaj oczywiście tylko mogę dotknąć tej kwestii, jaka jest kontekst tej wizyty Mei Lanfanga. Mamy już ogłoszony socrealizm. Teatr socrealistyczny ma zdominować scenę. I oczywiście Meyerhold powołuje się w pewnym momencie na socrealizm, gdzieś tam bokiem, Ale to było prawdopodobnie, ja doszłam do wniosku, że ta wizyta miała tak ogromny rezonans, ponieważ ci twórcy rosyjscy zobaczyli w tym tę szansę, żeby <laughs> korzystając z tych doświadczeń teatru chińskiego, korzystając z doświadczeń teatru bardzo skonwencjonalizowanego, a jednocześnie bardzo realistycznego, ponieważ opowiadającego w końcu o życiu, o człowieku, o historii, o podejmującego tematy, które można absolutnie wyobrazić sobie w konwencji realistycznej, ale teatru właśnie stosującego techniki i środki umowne, które pozwoliłyby tym twórcom rosyjskim jakby ominąć te pułapki socrealizmu. Oczywiście tak się nie stało, wiemy, w jakim kierunku poszedł teatr rosyjski. Jeszcze może jedna kwestia, właśnie ręce. Meyerhold pisze, krytykując współczesnych sobie reżyserów, twierdząc, że oni są źle wykształceni. Meyerhold mówi tak: dużo się u nas mówiło o kulturze oczu na scenie, o kulturze gry mimicznej, twarzy i o kulturze ust. Ostatnio dużo się też mówi o kulturze ruchów, o koordynacji słowa i ruchu, ale zapomnieliśmy o sprawie najważniejszej, o której przypomniał nam doktor Mei Lanfang, o rękach. Tutaj widzieliśmy w tym fragmencie tę grę dłoni. Mamy wiele aktorek, ale nie widziałem dotąd na naszych scenach ani jednej, która potrafiłaby przekazać istotę kobiecości, tak jak czyni to doktor Mei Lanfang. I na końcu proroczo pisze Meyerhold. Już teraz jednak widzimy, że przyjazd doktora Mei Lanfanga będzie miał kolosalne znaczenie dla przyszłych losów radzieckiego teatru i spowoduje, że znów będziemy musieli przypominać sobie o wspaniałych naukach Puszkina, bowiem splatają się one z tym, co urzeczywistnił w swojej pracy doktor Mei Lanfang. Jeśli mówię, że proroczo, to nie mam na myśli oczywiście teatru radzieckiego, tylko teatr europejski, bo od Mei Lanfanga drogi prowadzą i do Grotowskiego, i potem do Barby, czyli można powiedzieć, że ta wizyta z trzydziestego piątego roku, ona zostawiła głęboki ślad w teatrze rosyjskim, ale y, ślad, no powiedzmy, o którym można mówić historycznie, że taka wizyta się odbyła, ona była ważna i ona na pewno też y, miała wpływ na twórców rosyjskich. Natomiast y, no, chyba najciekawszym tematem, a propos tego, o czym mówiłeś, że podczas tego krótkiego naszego spotkania dobrze byłoby zastanowić się nad tym, jakie można by podjąć jeszcze tematy, co by zainteresowało Zbyszka Zbigniewa Osińskiego, to myślę, że to są tematy oczywiście do pewnego stopnia opracowane. Tutaj, jeśli chodzi o fakty, wiele nowego nie można powiedzieć, ale cała ta sprawa tych przepływów kulturowych, tych fluktuacji, tych mm, takich często nieoczywistych y, przebiegów między kulturami. No myślę, że ciągle jest warta namysłu i opracowania. I tutaj postać Mei Lanfanga jak najbardziej jest takim łącznikiem właśnie między, między Teatrem Wschodu a Grotowskim, a Barbą, a także między innymi obszarami, no, o których tutaj już oczywiście nie będę mówić. No ja myślę, że ja na tym zakończę, ponieważ nie, jeszcze może tych kilka zdjęć, które... I, wte, i teraz film. No mamy jeszcze Eisensteina z Mei Lanfangiem i z drugim aktorem. Tak. No w, w tym tomie też jest zdjęcie, tak, tutaj jest zdjęcie Meyerholda i Mei Lanfanga już w cywilu. I Mei Lanfang ze Stanisławskim. Mei Lanfang odwiedził Stanisławskiego w domu. Stanisławski wtedy już był bardzo chory i obejrzał próby Cyrulika Sewilskiego w studiu operowym Stanisławskiego. I Edward Gordon Craig z Mei Lanfangiem razem z wykonawcami Księżniczki Turandot. No tutaj oczywiście nasuwa się ten temat tych paraleli między te, operą pekińską a komedią dell'arte, o czym pisano również i w Polsce, i w Rosji. No pewnie ta wizyta również wydobyła ten, ten aspekt tych, no bo Księżniczka Turandot była zrobiona jakby z inspiracji komedii dell'arte Wachtangowa. No i na koniec Mei Lanfang w jednej ze swoich kreacji. To jest chyba ta mm, pijana piękność, wydaje mi się. To jest z tej, z tej sztuki. Nie wiem, tutaj mamy pana Maurycego. Bo nie. Tak, zgadza się, tak, dobrze. O, i Mei Lanfang w pełnym. Tak, tak. Dobrze, to dziękuję bardzo. I teraz jeszcze pokażemy film. To jest ważne, jeśli chodzi o, o właśnie Grotowskiego, dlatego że film pochodzi z pięćdziesiątego piątego roku z, Pary-, z Francji, ponieważ wtedy odbyły się występy Opery Pekińskiej w Paryżu, przyjmowane nie, po prostu to był również wielki triumf Opery Pekińskiej. I powstał krótki film, dwudziestominutowy, tutaj pokażemy tylko fragment. Na ten film powoływał się Grotowski w czasie wykładów paryskich w Collège de France w dziewięćdziesiątym siódmym roku i pokazywał fragmenty tego filmu. I może tutaj jeszcze warto, mm, warto powiedzieć, że mm, podróż mm, Grotowskiego do Chin w, na początku lat sześćdziesiątych no, z pewnością wzbogaciła jego doświadczenia, ale to już było po śmierci Mei Lanfanga. Mei Lanfang zmarł w sześćdziesiątym pierwszym roku, także już tego bezpośredniego spotkania nie było, nie odbyło się. No ale to też jest ciągle chyba temat, który oczywiście Zbyszek bardzo szeroko omówił, ale myślę, że nie wykorzystał wszystkich źródeł, przede wszystkim źródeł chińskich, bo takie źródła również istnieją.
Dobrze, i to chyba jest koniec zdjęć, także dziękuję Państwu i pokażemy teraz ten fragment filmu francuskiego z występów Opery Pekińskiej w Paryżu w ramach drugiego festiwalu teatralnego międzynarodowego, który potem stał się tym Festiwalem Teatru Narodów. Hmm.
Dziękuję bardzo Katarzynie Osińskiej.